Na terenie Kędzierzyna-Koźla w czasie drugiej wojny światowej były budowane dwa olbrzymie zakłady, które produkowały paliwo syntetyczne. To były zakład A G Blechhammer, dzisiejsza Blachownia, i I G Farben Heidelberg, dzisiejsze zakłady azotowe. Oczywiście Niemcy do budowy tych zakładów ściągnęli na ten teren bardzo wiele osób, które pracowały i budowały, ale przeważnie byli to robotnicy przymusowi, jeńcy wojenni oraz więźniowie, którzy znajdowali się w okolicznych obozach przy budowanych zakładach. Jednym z tych obozów był obóz tak potocznie nazwany Judenlager, czyli obóz dla więźniów pochodzenia żydowskiego. Również na terenie właśnie przy zakładach Blechhammer był taki obóz, który powstał prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku i w nim byli właśnie przytrzymywani na początku osoby pochodzenia żydowskiego z Zagłębia Dąbrowskiego, z Polski. Dopiero w późniejszym czasie byli transportowani więźniowie żydowscy z, chociażby z Europy Zachodniej. I wiadomo, ten obóz istniał, obóz żydowski Judenlager, który od pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku stał się podobozem K L Auschwitz. Od początku istnienia obozu organizacja Schmelt, która to wszystko stworzyła, tak te prace, obozy pracy przymusowej, więźniowie żydowscy byli ubrani w normalne ubrania cywilne, z tym, że wyróżnikiem to była właśnie gwiazda Dawida naszyta na piersi, czy na boku spodni, czy na plecach również danego więźnia. Dopiero od pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, kiedy ten obóz ciężkiej pracy przymusowej wszedł w struktury K L Auschwitz, więźniowie zostali wytatuowani, założono im karty personalne i właśnie zostali przebrani w tak zwane pasiaki obozowe. Gdzie jest nad nią Arbeit Adel. Na, w, w... Jeśli chodzi o pracę, wiadomo, że więźniowie pochodzenia żydowskiego wykonywali najgorsze prace fizyczne. Tutaj mówimy o kopaniu rowów, tak, pod fundamenty, o zalewaniu fundamentów, o mm, montażu instalacji, ale również później po już uruchomieniu zakładu i pracy w tych najgorszych, najcięższych warunkach pracującego zakładu. Też pracowali właśnie w, przy uprzątaniu, przy, przy odbudowie tych zakładów po kolejnym nalocie.
Na początku ten obóz, potocznie nazywany Judenlager, był obozem ciężkiej pracy przymusowej dla więźniów pochodzenia żydowskiego, a tak jak wspominałem, od pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku stał się podobozem K L Auschwitz. I jeśli chodzi o krematorium, to właśnie było w tym obozie. Według zeznań świadków prawdopodobnie było wybudowane w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku i służyło właśnie do spopielania tych osób, które zmarły czy zostały zabite przez strażników na terenie tego obozu, ewentualnie na terenie z samego budowanego obiektu, którym była blachownia. Tutaj no, trudno powiedzieć, jeśli chodzi o datę powstania tego krematorium, bo są różne, różne świadkowie różnie mówią o tym, ale z tego co pamiętam, czytałem właśnie o takim najwcześniejszym, to jest czterdziesty drugi rok. Dlaczego powstało to krematorium? To też są różne opinie na ten temat. Wiemy dokładnie, że w początkowym okresie istnienia obozu tych zmarłych więźniów chowano w niedalekiej odległości pięciuset metrów od obozu w lesie. Był tam taki prowizoryczny cmentarz, ale według niektórych świadków, no niestety to były, wiadomo, groby wojenne były grobami płytkimi i dzikie zwierzęta po prostu wyciągały te, te, te ciała i obawiano się, aby nie nastąpiła epidemia, tak, różnych chorób. Dlatego też postawiono te krematorium. Ale to jest tylko jedna z teorii. Tak naprawdę no, trudno powiedzieć, znając systemy obozów koncentracyjnych niemieckie, no, możemy przypuszczać różne rzeczy. Skoro, skoro w Auschwitz i w innych obozach były mm, piece krematoryjne, dlaczego w tym nie miałby być? W tym szczytowym okresie, który był właśnie już tym okresem przejścia tych kolumn ewakuacyjnych Marszu Śmierci, były informacje, że było od czterech do czterech i pół tysiąca osób w takim szczytowym momencie w tym obozie, ale normalnie to na pewno było raz mniej, raz więcej, w zależności od tego, jak te osoby, które pracowały na blachowni, no po prostu przeżywały tą swoją pracę i czy, czy powracali do obozu z powrotem. Z naszych badań i dokumentów, które posiadamy w naszym Muzeum Śląskiej Bitwy o Paliwo, mamy chociażby jednego więźnia tego obozu, który nazywał się Jean Greenberg i Odkryliśmy historię tego człowieka, który przeszedł marsz śmierci właśnie z obozu Judenlager w Blechhammer aż do Buchenwaldu, gdzie niestety zmarł. I stwierdziliśmy, robiąc kwerendę na jego temat, że były mieszkaniec Paryża był deportowany do Auschwitz, jechał transportem kolejowym. Ten transport zatrzymał się kolejny raz na swojej trasie, między innymi na starej stacji kolejowej w Koźlu, gdzie nastąpiła kolejna selekcja zdrowych, silnych mężczyzn do właśnie budowy między innymi blachowni i Jean Greenberg jako właśnie jeden z tych setek tysięcy ludzi został tutaj właśnie przeznaczony do tego obozu. dwudziesty pierwszy styczeń tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok, pierwsza kolumna wyruszyła w Marsz Śmierci. Później były jeszcze powroty, wtedy jak się ustabilizował front na Odrze, no ale później już faktycznie ten Marsz Śmierci rozpoczął się na dobre i skończył się w Buchenwaldzie. Akurat dla więźniów obozu Judenlager, którzy przechodzili też przez obóz w Gross-Rosen. Stowarzyszenie Blechhammer tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery prowadzi właśnie muzeum, Muzeum Śląskiej Bitwy o Paliwo, gdzie w tym muzeum możemy zobaczyć historię wielonarodowościową, która tyczy lotników amerykańskich piętnastej Armii Powietrznej Stanów Zjednoczonych, która bombardowała te trzy zakłady, Blachownię, Azoty Zdzieszowice. Również historia na temat robotników przymusowych, więźniów oraz jeńców wojennych praktycznie z całego świata, bo jeńców Wspólnoty Brytyjskiej, ale też i z krajów europejskich, z tych krajów, które uczestniczyły w drugiej wojnie światowej. W internecie mamy swoją stronę internetową, tak, Facebook. Bezpośrednio można się kontaktować również ze mną w znanym numerze telefonu, który jest ogólnie dostępny. Można się umówić indywidualnie, grupowo, również i w weekendy, oczywiście jak nam czas pozwala.